The evidence is that nowhere else in Europe has a bigger problem with crystal meth than here in the Czech Republic.
Nigdzie indziej w Europie metamfetamina nie jest takim problemem jak w Czechach.
And for the producers and those who deal and sell the drug, there's a lot of money to be made.
To złoty interes dla producentów i dealerów mogących zarobić wielkie pieniądze.
And it's such a highly addictive drug that its users often commit crime to fund their habit.
Ten narkotyk tak bardzo uzależnia, że ci, którzy go zażywają, często popełniają przestępstwa, by móc go kupić.
It's up to the National Drugs Chief, General Jakub Friedrich, to keep a lid on this epidemic of crystal meth, known here as Pervitin.
Szef Centralnego Biura Antynarkotykowego, generał Jakub Frydrych, ma za zadanie zapanować nad plagą metamfetaminy zwanej tutaj perwitinem.
How would you describe the scale of the issue here?
Jaka jest skala tego problemu?
Fenomén pervitinu takové zlo.
Pervitin to, mówiąc najprościej, samo zło.
Pervitin je určitě drogou, která v České republice způsobuje nejvíc jak zdravotních, tak sociálních, tak kriminogenních rizik, která se dotýkají drog.
Paskudny, perfidny narkotyk, który jest dziś w zasadzie najpoważniejszym zagrożeniem dla zdrowia i życia naszego społeczeństwa, a rozprzestrzenia się w nim w sposób niemal całkowicie niekontrolowany.
Vidíme to u kriminálních skupin, které se zabývají krádežemi aut.
Stosują go też gangi trudniące się kradzieżą aut.
Současně lidi, kteří využívají těch stimulačních účinků pervitinu a opravdu jako ho užívají jako při páchání té trestné činnosti.
Przestępcy wykorzystują stymulujące efekty działania metamfetaminy przy popełnianiu różnorakich przestępstw.